The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow, lost in a river last Saturday night. Far away on the other side, he was caught in the middle of a desperate fight, and she couldn't find how to push through.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w 10. odcineczku z serii Ogień na tłoki i do roboty. Ze mną jest sąsiad Majsterek.
Jo, dokładnie. Witam. Taki ja jestem.
Siema. A wiesz, sąsiedzie, że...
Samuel.
O, Samuel też jest, no siema. A ty wiesz, że on ma fajnego, bardzo dobrego szwagra normalnie w Niemcach?
Cześć Samuel. Co ty gadasz?
No kurde, on takie dobre interesy robi. W ogóle wyczasnął mi takiego kozackiego Zetora 12. Co prawda ponoć jest w fatalnym stanie pod względem wyglądu, ale silnik niby żyleta.
O.
No i no tak mi się wydaje, no.
O, patrz na mnie. Gdzie z kołchozu? Z kołchozu niemiecki.
No kurde, z jakiegoś PGR-u, chyba nie wiem, czy Czech, czy ze Słowacji, ale kurde, kozak ponoć.
Czech. Oh my god. Dobra, chodź zobaczyć moje...
I taki fajny ten, taką fajną, kurde, to...
Coś podobnego jak mój.
O, ty już przyjechało? Siema,
Jesus Christ.
Wow.
Urwało.
Urwało. Miałeś to na drodze rozpakować.
Od nowa.
No i panowie chyba nie bierzemy.
Chłopie, nie, nie.
To, mamy drobny problem.
Dobra, jadź, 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 jadź.
Ale to majster, ty się zajmij rozładunkiem.
Dobra, jadź, jadź. Ja się czuję jak kiedyś z kolegą jeździłem, chłopie.
Bebiko, gdzie ty z tym jedziesz?
No do ciebie.
To samo. Dobra.
Bebiko, gdzie ty z tym jedziesz?
Jedź tam, jedź tam. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ja chciałem fajnie tak.
Jaka patologia, nie no, jebnijcie mnie laczkiem wszyscy po kolei.
Tam jakby co ci dupa zachodzi, tam by ten.
No ja właśnie widzę, bo ja jadę z kamerę mam ze samej góry.
Skręca sam. No. Oj,
Dobra, okej. Dobra, uznajmy, że wszystko. Oczywiście ze mną jest jeszcze Hugo i Bebiko, co było widać. Miało być fajnie, fabularnie, nie wyszło. Dobra, weź odczep tą tylnią lawetę.
dobra, ja się podniosę na kompie, o. I ogólnie jakiś kompaktor jeszcze kupiłeś.
Masz tą tylnią? Odczep tą tylnią.
Talerzówkę coś jeszcze kupiłeś chyba, co nie?
Nie, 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 nie. To jest pod tego, tam jest siewnik na końcu 4-metrowy będzie.
A no to wiem, ale tutaj ten. Jak on do uprawy kupiłeś, co nie?
No, no, z siewnikiem zaraz.
No wiem, jo, to bardzo fajny sprzęt.
No. Teoretycznie niby trochę mocy będzie brakować, ale damy radę. No, w miarę płasko mam.
A ty coś ci takie kupił opony, jak nie wiem.
Co?
Jakieś betonowe.
W sensie, no takie były, no to na silosie robi. No trzeba będzie go wyremontować trochę, nie? Ale ponoć silnik żyleta, więc... Wiatraczek chodzi jeszcze. Hugo, odepnij to!
Nie mogę właśnie.
A to musisz się przełączyć na tą tylnią i odczepić.
No właśnie też się przełączyłem i też nie odepnę.
A to chyba kurde hydraulika się zepsuła. O, dobra, poradził sobie.
Alalala.
To raczej chyba niekoniecznie na silos.
A ja myślę, że to jest walec, ale że sieć.
Dobra, daj mi tego sprzęta.
Wiesz tam.
Dobra, Bebik, wywal to gdzieś na środku. W sensie gdziekolwiek to wywal, może tak.
A co on zrobił?
Co? Nie, kiszonkę ma wywalić.
Ale opony to ma zajebiste.
Ogólnie...
A majster, ty już jedź na pole.
Chętnie. Ogólnie ten wał, pamiętasz Kuba, że ty masz taki wał tam?
Ej, to kurde jedną kubkę mogłeś zrobić. Tak wiem, że mam wał, jadę po wał. Jak dobrze, że nie mam w większości przypadków asfaltu na tym, akurat tu mam asfalt, ale no trochę to tak takim betonowo-metalowym kołem tak nie bardzo, ale...
Kto będzie przyjeżdżał? Bebiko i Majster?
No dwa.
No na razie tak, na razie tak.
No to zaraz chłopaki.
Bebiko, nawal mi to na środku na kupę, ja to rozciągnę, bo kurde, to co ty mi tam odwaliłeś, to jest... Boże, widzisz, a nie grzmisz.
Biko z Majstrem nie wjeżdżą, a sami
No więcej jest poza silosem niż w silosie.
O, taki głupi silos sobie postawiłeś, o.
Głupia to jest osoba, która wysypuje w tym silosie aktualnie.
Cio, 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 cio.
No po co komu drzwi, po co komu okna? Ja się w ogóle zastanawiam, po co tu ta kabina, jakby ją tak zdjąć? Co ty na to?
No ja mówię klimatronik.
Sąsiad? Ja bym zdjął tą kabinę i zrobił sobie taką wersję cabrio.
A ja nigdy nie widziałem właśnie tak, oprócz remontów.
Ja właśnie też nie.
Bo na remontach to widziałem, jak robili, co nie? Jak zdejmowali, bo to wiesz, malowanie i te inne sprawy całej kabiny.
Znowu cię wyjebało?
Ta, ale już dołączam, widzisz.
No to po co ci przełączać się na tego, jak i tak się to nic nie daje.
Ale żeby...
Super.
Nie wiem, bo ja chyba się źle jakoś połączyłem. A nie wiem.
To się wytnie.
To ja mam dość wycinania, w dupie mam wycinanie.
Cięcie. Ogólnie akcja kieszonka dzisiaj taka lepsza jest.
No właśnie widać, pod każdym możliwym względem.
Wątpię.
4 razy synchro.
Nie.
Ej, i tak samo jak wcześniej twój czat. Opuszcza, dołączę, opuszcza, dołączę.
No a jakby kurde inaczej, i tak 20 tysięcy razy.
<laughs>
Nie no, silnik ma zdrowy, to trzeba przyznać.
A kierowca tego to co? Tira. To co będzie stało?
Co? Zobaczymy, może jeszcze coś przywiezie.
O Jezu. O Jezu.
Dobra, maestro, jak ci idzie?
Jadę.
Bo ja za chwilę chyba będę musiał trzeci zestaw szykować. Do odwożenia. Bo tu nie ma co ubijać na razie.
A, teraz taką kupę zrobię.
Za chwilę się zamienimy, Bebik, wiesz?
Ojej.
To znowu ci zedytuję teren, jak na dedyko, to nie będzie już tak fajnie.
O. Dobra. No cześć.
Buddy disconnected from your channel.
Ale mówię.
Helmut, tu trzeba było jeszcze wziąć te 55 pole i zrobić też w kukurydzy razem.
Jo! A czy kukurydzę z łąki można zrobić, wiesz co chodzi.
Ale ja tam mam...
Znaczy...
No. Widzisz, jak ten kuku sypie? W ogóle jak tu to wyglądało pod względem tego?
Ja ci jaki debil.
Gadaj na mnie.
67% wzrostu, to jeszcze teoretycznie mogłoby jedną porę roku przesiedzieć.
Bebik ile procent? Bebik.
Lag był, bo w escape'a wcisnąłem. Gdzie jest kuku?
Gdzie po mojej stronie siko Bebik?
Ogółem kukurydza dopiero jest od przyszłego
A twój tfu, to na niego.
No.
tego sezonu dopiero.
Cześć, sprawdzę jak tam.
Dobra.
Jak on tam ma. 33. Aha.
A wy to lightem w dwójkę obejdziecie, nie?
Normalnie. Tylko nie wiem ile Bebiko ma procent teraz, powiedz mi ile Bebik.
41.
A na ile ci starcza jedna przyczepa?
Dwa przejazdy tam na z.
Nie, jeden przejazd i dwa poprzeczniaki, jeden ten długi poprzeczniak i dwa krótkie poprzeczniaki.
Weźcie tak dwa razy jeszcze tak.
Ale ja tu mam... To ile ja mam ton? Bebik? Bo to twoja przyczepa. <laughs> Nie no, sprawdzę.
20 to jest. Ta twoja, a ta moja jest 25.
No 20 to na lajcie, na lajcie. O Jezu.
Nie wygląda, nie?
No.
No jednak 20, a jednak 25 metrów sześciennych wchodzi.
Takie
Ona jest dobrze, że skrętna, tylko ty jak staniesz, to nie ruszaj tej dupy.
Ej, Bebiko, jak będziesz miał 85, to powiedz mi, nie będę tak co chwilę podjeżdżał. Jak to tutaj
No.
Z drugiej strony jedź.
chłopaki na misji.
No w sumie ja się szczerze zastanawiam, co ja mam robić aktualnie.
Jezu.
Ja nie lubię się złamać tylko pedału.
Jak?
Maestro?
No.
Zrób mi burgera.
Jakiego?
Maestro.
Aha.
Nie, a tak na serio, ja sobie babcię pożyczam.
Nie. Po co ci?
Bo tura potrzebuje.
A, ale o czym rozsiewać, wiesz co chodzi. Tam.
Tak.
Rozsiewać to ciężko, ale w sumie trzyma dwie
Aha, jo. Ale nie,
No, jak obciążnik.
ale nie, bo on mi gdzieś tam spuści trochę, wybierze wiaderki mi trochę.
A te kurde, lepiej będzie rosło. Pff. Lepiej będzie gniło.
Już jest 72.
Kurwa, zminimalizowało mi się gówno.
Dobra, to będę tak powoli już podjeżdżał. Będę
Zminimalizowało mi się gówno.
Fajnie wygląda.
jak najwięcej po polu.
Już to prawie wcale nie sypie.
Ja będę jeździł jak najwięcej po polu, żeby Kuba potem nie zaorał tego, bo tak będzie był bite. <laughs> Znaczy Helmut, przepraszam.
Ja sobie wezmę to z tym, nie? Nie żeby coś.
To.
No wezmę sobie to
Mam już 80%.
z tym nawozem.
Jezu. O logo.
A ja chyba tu kabli nie podpiąłem. Trzeba kable podpiąć do tura?
Jasne.
Tak?
To ja już zjeżdżam na drogę, nie ma coś sensu się pchać i
Tak.
Serio?
zawracać. Majster, podjeżdżaj.
No.
A nie, ja kurwa musiałem bym tego zrobić. Podnieść tego. Łyżkę.
Dobra.
Się dziwię, że się tak wolno rozpędza.
O. Ile Hugo? 9?
Ja mam dychę.
Czy... Dycha, dobra. No i ogień.
Chyba wiesz, że ja muszę tak okrężną drogą jechać? Bo tam nie ma drogi polnej, tak żeby na
Czemu? Mówię ci, jedź tym ścierniskiem.
Okej.
Okej.
A to jest od majstra? Nie, to jest Kuby.
Tam rzepak zasiał jeśli tym rzepakiem.
Na rzepakiem można jechać. Nic się nie stanie.
Zjadę trochę, bo tu się wygałęzie. A dobra, tak bym się. 22% to luźnie. Właśnie o takie coś mi Kuba chodziło. Żebyśmy sobie grali. Albo dawacie tego dedyka, to tak na polskich takich. Modpak mały.
Powiedziałbym ci coś.
Coś ci chyba.
Tu się jebni.
Tak, poprzeczkę.
<laughs> Kojarzysz tego mema?
Czemu?
Tu się jebni.
Tu, dokładnie o tu.
Ja go lubię wysyłać.
Dokładnie tu w tym miejscu.
Jeszcze ten Patty Mat taki, tu, o, dokładnie.
Dokładnie.
No tu, dokładnie.
Sypaj to szybciej. No kurwa, nie taką kupę, nie było cię coś.
No mówiłeś tak na kupę to wysyp.
Ja pierdzielę, kurwa nie.
Jest.
Lepiej by było chyba, jeżeli by to było w silosie niż poza, nie?
To jest wy.
Ogólnie jakby co, to my te walkie-talkie używamy. Nie?
Kurwa, CB Radio.
No jedno i to samo.
No nie wiem, czy jedno i to samo.
A, tu nie ma drogi. Akurat drugi raz do tej rzeczki wjechałem.
Ja wiem, że kurwa Bebiko mi robi robotę. Żeby miał co robić, kurwa. Ale on zapomniał, że to kurwa sprzęt jest dobrej jakości i kurwa to jest pod to stworzone.
No ja lubię, jak pracujesz.
Ej, jakiś pożar niby jest.
Kurwa gdzie?
Nie wiem właśnie, ale już jest jakiś.
U ciebie w John Deere?
Nie, w Australii chyba. <laughs> No.
Znowu? A nie, w parku jakimś był.
Narodowy.
Narodowym.
Tak?
No, no to sucho w pizdu 6. Woś się nawet wypowiadał przecież.
Ja nie wiem.
On jest od wody. <laughs>
Do Warszawy ma chyba 40 dni.
Brawo, Bebiko. Rozwaliłeś cały silos.
<laughs> Tak, drewno.
Brawo, Bebiko. Za chwilę będziecie cofać przez przejazdowy silos.
Bo ty ogólnie, Hugo, po odcinku idziesz, co nie?
No.
To sobie dlatego puścimy, bo tu równe pole, to sobie puścimy, niech ten pracownik jeździ. Albo Kuba, jak nie będzie miał co robić. Dobra, 95 wybik.
No czekaj, bo bika jeszcze nie ma, kurwa, chłopie.
Za nami jest.
On ją wysypie.
Dobra.
No już dawno wysypał. Walnął wszystko na jedną kupę, debil.
A ty tam zrób mi podjazd, bo to chłopie 20 ton ma ciągnę, także wiesz.
I tak musisz jechać w całym tempie.
Żeby się nie zakopać, wiesz, jak tam z rozpędu wjadę, także tam u Kuba uważaj.
<laughs> Taki ty.
Tam jakieś dzieci od...
No jedyny plus, masz szczęście, że kupiłem tego wraka z tymi betonowo-metalowymi kołami.
Czemu?
No bo kurde, to jest... To ja nie wiem, po co ja kupiłem w sumie ten wałek.
To jest złomek.
Jaki wałek?
Bo ten wałek, no ten wałek do ubijania. Te talerze takie.
Aha.
Helmut.
To ubija mniej od tego traktora.
Helmut to jest złomek.
Złomek był więcej warty.
Dźwięk.
<laughs> Ja to spłaszczyłem.
<laughs> Ale to jest skrętny, Hugo.
Dawaj tu.
Okej.
Tam, ej, już tam się szykuj.
Ej, to skręcam bardziej jak bizon.
Kuba, szykuj się tam, te dzieci o tym, co nagrywają telefonami, wiesz, Xiaomi, to wszystko, na YouTube.
Ty masz Xiaomi.
No, ale ja mam prestiżowe, a te dzieci to mają
No, dupny mi prestiż, kurde. Ile za niego dałeś? 200 zł? 600 zł?
tysiaka. A ty co masz?
O!
Ej, a ty co masz? A ty co masz?
Aktualnie?
No.
Czy to, co będę miał pewnie, jak wypuszczę ten filmik?
Aktualnie. Dobra, pierwszy.
A to nie powiem. Mam telefon dotykowy. A jaki masz telefon?
Pepaina.
Dotykowy. Pobawię się w Przemsona. Jaki masz telefon?
On ma Huawei'a P Lite.
Dotykowy.
To jest 0 lat.
Nie, nie mam P. Miałem P, ale nie mam P. Kiedyś miałem P.
Miałeś MP3.
Nigdy nie miałem. Ja miałem, w sensie ojciec miał MP3.
No.
Ja nie miałem MP3. W sensie słuchałem ją kiedyś, ale... To dawno było. Na droga bardziej! A.
Co?
Dobra, gówno. Ej,
Kurde, fajny traktor, ale słaby skręt on ma, także.
co?
Ale tylko żeby tam żadne...
O, to twój!
No, tylko żeby żadnej...
O wszystkie...
Który traktor z przednim napędem ma wielki skręt? No może Genesis z New Holland.
Z jakim przednim napędem?
Ej, tylko... Ej,
Żaden traktor nie ma dobrego skrętu. O czym ty gadasz? O jakim przednim napędzie ty gadasz? Przednim skręcie chyba.
No ale każdy traktor z przednim napędem ma głupi skręt.
A to nie trzeba przedniego napędu. Przedni napęd nie ma nic do tego.
ale tylko żeby mi żadnej tam sieczki nie leciało do rozsiewacza, bo to mi się zapcha i co?
A żebyś wiedział.
Aj, nie zesaj się. Nakryłbym pokrywę, ale za biedny jesteś i nie masz pokrywy.
A na co to komu? Dobra, rura. Ogień. A tak, ten.
Szybko, bo mam już 80%. Ile tam się mieści ten majster?
To jest tak samo.
Potem Bebiko zostaje i będzie sprzątał ten burdel.
Ale to tak jak ostatnio buraki woziłem ten.
A ja będę woził ta.
W biegu to przyczepę się chowało. Jak ja woziłem ostatnio, tak samo. Zypałem się rura pod kombajn. No serio?
Tylko majster tak umie.
No i podczas jazdy HT dźwignia do góry i samemu się zamyka. No to już to halka, to się te burty same zamykają. Ale tam na dół chodzi.
Ale to są dobre HL-ki te na siłowniku takie, o kurwa, stąd ze kwadratu.
<laughs>
Tylko jeszcze musisz mieć olej odpowiedni do tego, bo szkoda.
Majster, szybko. Ale debil przez kukurydzę jedzie i gniecie. No jeszcze rąbnie.
O, tak.
To debil jeden.
Ale majster, ty grasz na klawiaturze czy na kierownicy?
Na klawiaturze?
Taki debil.
To typowy majster, nie?
Tak widać, tak jak Mariusz.
<laughs>
Jest taki głupia.
Nie gadaj na mnie. Następny co na mnie gada. O.
To jak to idzie skomentować inaczej?
Czekaj, chcesz ci ten.
Wiesz co jest najśmieszniejsze?
Co?
Ten wrak ma przedni napęd.
No a coś ty myśli?
<laughs> Na to działo jeszcze.
Ale trzeba, bo wałek chyba nie chodzi. A nie chodzi!
Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi. Jak się?
Zamknij się.
Happy dup.
Polecam buty z Xiaomi.
A ja sobie chyba kupię tego KPS-a za 1700 zł.
Jakiego KPS-a? Ja jedyną rzecz z Xiaomi, jaką mam w domu, to jest ten Xiaomi Band.
To ty. <laughs>
Nie, matka siostrze kupiła nie wiadomo po co.
To się...
To ty?
Nie, Xiaomi Band matka siostrze kupiła nie wiadomo po co. Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Nie, bo ja
Bo ja mam cię w dupie, no, zauważyłem.
nie, ja tego nie dosłyszałem, kto to kupił. Ja słyszałem, że to kupił, ale nie dosłyszałem.
Jak puszczam muzykę, która jest o połowę cichsza od mojej gadki, to jest za głośno.
A ja wiem czemu.
A jak mówię do ciebie wyraźnie, to jest za cicho.
Wiesz czemu? Bo ja
Daj mi skończyć. Jedź, Bebiko, szybciej, bo muszę, bo chcę się wymienić.
Ej, bo... Ej, teraz już nie będzie przegłosu, bo coś ściszyłem słuchawki na tym kółeczku.
Wow, super. Czyli 18.
Ile tam masz odcinka?
Czyli co, teraz będzie bratko nadawał, czy co?
Gdzie?
U ciebie?
Nie.
A nie, dobra, to się nie da na boku.
Czemu niby? No bo... To już Hugo jest tak bez poprzeczki. Droga to.
A tu trzeba iść dookoła, bo inaczej się wiesz, nie...
Prawie 100 tysięcy będzie. Cofaj, bebiko. Tak, na full speedzie. Do przodu. To się kurde koci, czy co? Dobra, daj mi.
Tak długo.
Hugo pół przejazdu bez tego zrobiłeś.
Daj mi. Daj mi.
Co?
Daj mi.
Teraz patrz, Kuba.
Daj mi! Nie, daj mi. No, mój zator.
Majster coś zrobiłem?
Najlepsze jest to ZTS, ZTS 16 20 245.
Zator.
Ale ZTS, ZTS dwa razy jest napisane.
Ej, Kuba, będziemy robić tak jak na tej, na farmie od zera, że kupisz to jakieś pole, które jest z kukurydzą, to nie? Wykosisz i sprzedasz.
Nie. Ja tu nie mam tyle hajsu. I tu gramy pseudorealnie.
Real. Dobra, tuwa, Hugo, stój.
Co?
Ogień.
Co? Bebiko za długo wysypywał. A przynajmniej nie mam dużo do jechania.
Chłopie, nie wiem jak teraz ruszę z taką, o, 20 ton. O,
Jednak z dobrej strony wybrałem.
Tula.
Co to za lag?
Też tak miałem.
Nie wiem. Dawaj. A escape'a wcisnąłem do autosave.
Teraz?
Tak, wcisnąłem. Nie było bardzo czuć, nie? Czemu nie, kurwa, nie sypie.
Przed chwilą był, a ja widziałem, jak się obróciło 360 stopni.
Z czegoś... Nie, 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 majster, nie mów, nie, nie. Ja wiem, on się śmieje, oni coś odjebali, nie.
Na pewno.
Jedziesz na GPS-ie, Hugo?
A szybciej to by majster coś odpierdolił, albo Bebiko.
<laughs>
Ej, on już jest z powrotem. Czy ty masz tak kurwa moje siano?
Nie mów, że on Volkswagenem przyjechał.
Co, przynajmniej jeździć karmę będzie stała. <laughs> Się zadusił.
Żal.
Weź, odjedź stąd.
Sika najwyżej naładował, kurwa, który to wyciągnął.
O, ale no to...
Ja cię słyszałam.
No ale co, zestaw zestawem, no co, przyczepa, ciągnik jest. Czylenie, bo nie może być.
Majster!
Przyszedł pociągnik.
Jedź po tamtą przyczepę, a nie wkurzaj mnie. No czekaj, muszę dojechać, Hugo.
Co ty chcesz ode mnie?
Nic.
No on i tak zbiera chyba do siebie, nie?
Nie, nie zbiera.
Nie?
Nie.
A kurwa, sorry, bo to nie to z J1.
<laughs> Odjedź mi to 60, a mnie nie wnerwiaj.
<laughs> Ale chłopie, jak to wyglądało na...
Ale nawet to fajnie wygląda, jak ja tak patrzę na to z góry.
Ja pierdzielę. Tam kurwa drugi szaleniec jedzie.
Ja mam jedną fotę, nie?
<laughs>
Ej, ja rozumiem, jakby to było gdzieś ciul daleko, ale to jest blisko.
Cicho tam.
Gdzie tam, jo, dokładnie.
Ej, hej, odwróć trochę.
Pieprzy.
Dobra.
<laughs>
Ja go tak słyszę, jak on jeździ majster tym silnikiem, plap, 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 plap,
Bebiko!
No.
a jak go załadujesz do pełna, to plap, plap, plap.
Bebiko jeździ małymi traktorami.
No to chłopie, blokada do końca już ściśnięta dawno.
Nie wiem, po co wy tu jedziecie w ogóle, jak ja do końca dojadę.
Co, ja tylko tu zajechałem to.
To jedziesz do końca?
No, ja mam dopiero 70.
A niech cię diabeł.
75.
Ona praktycznie zbiera tak żeby na równo to trzy rajki tylko, nie?
No idzie. A to swoją przyczepę walą, no.
No.
<laughs>
Pościg. Pościg za zatorem. I po wewnętrznej.
Ja pierdzielę, co za...
Lewa.
No i nazwać to pseudorealną serię, nie, kurwa.
<laughs>
Trzeba.
Ja pierdzielę, bić to kurwa za mało.
Bebiko
Ja się założę, że tam jest taki rozpiździel na tej pryzmie.
Nie, tam nic nie ma.
Ej, Bebiko we mnie walą z tej, z kabiny wyleciał, bo ten. Znaczy, z 60 wyleciał, bo kabiny nie ma.
Dobra, 96%.
<laughs> Dobra, Bebik, podjeżdża pod niego.
U! Z kabiny wyszedł.
No co, wyleciał. To było. <laughs> Pod koła wpadł. <laughs>
Potrącił 50.
Majster, zastanawiam się, czy naszą piękną serię Łogień na tłoki do roboty zrobimy Łogień na tłoki użyj cosplaya. Coś czuję, że to będzie od 11 odcinka.
O.
I tym cosplayowym odcinkiem, cosplayowym akcentem
Czekaj, jeszcze podjedź na pryzmę jeszcze podjedź.
powoli zaczynamy kończyć ten odcinek, tak samo jak ja za chwilę zacznę kończyć chyba swoje życie.
10%. Ja już mam 10%.
<laughs> Jak tam 10 ton wchodzi na tę przyczepę. Ta przyczepa była kupiona pod gówno. A ten tak kurwa kiszonkę ładuje.
Ja chcę tylko widzieć, jak on ruszy, jak będzie pełny. To i tylko patrz, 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 patrz.
O tu,
O, już nie może.
już pod górkę nie ruszy, o. Trzeba będzie będę pchało go tyłu.
Nie.
Obciążnik.
Tam pewnie kabli nie zapiął.
Albo nie, bo reflektorów nie ma.
Zapiąłem.
Nie, bo tam pompy nie ma, kurwa, to nie ma kabli. Ja pierdzielę, jaki burdel.
Łopatą. Ej, łopatą będziesz rzucał. <laughs>
Już mam 60%.
Ej, nie
To dla mnie pokój, to dla
Dajesz.
wiem czemu, ale się nie zapisało tu zdjęcie, dlatego ja będę zaraz cykał jeszcze jedno.
mnie pokój. Mi to jest na rękę.
Czemu?
Że się nie zapisałem.
Co mi trąbisz?
A do dupy.
I to się nagrało, jak my tak rozpikę robiliśmy.
Cały czas się nagrywa.
Majster, podejdź trochę bliżej, bo mnie sypie.
Dobra, mam to gdzieś. Trzymajcie się. <laughs> Na razie, cześć i pa, pa.
Co?